Cześć. No dzisiaj postaram się pokazać, co tam się dzieje u mnie w szklarni z bananami i tym podobnymi roślinami. Ale najpierw pokażę tutaj, jak zrobiłem zimowisko dla małych trachykarpusków. Zrobiłem im taki z poliwęglanu taki inspekcik. Tak to wygląda w środku. Siedzą tam sobie maluchy. No tam jest ponad 400 sztuk różnych wysiewanych z nasion trachykarpusów z Bułgarii. Jest też kilka juk brevifolii z nasion wysiewanych poprzedniej zimy. Tutaj jest ta większa, to jest juka Foxoniana, tak, Foxoniana to jest wysiewana z nasion. No już to będzie drugi rok jej, jeszcze poprzedniej zimy. Tutaj mam trzy agawy górskie, agawy Montana, też wysiewane z nasion były dwie zimy do tyłu. No i tam dwa granaty takie podoschnięte i sadzonki trachykarpusów. Dwa Bułgary i jeden zwykły Fortunei. Także w tym inspekcie będę trzymał te trachykarpusy przez całą zimę. Na razie tam nie ma jakiegoś dodatkowego dogrzewania. Poza tym, że trochę tego ciepła łapią od ściany szklarni. Nie wiem, przy najbliższych przymrozkach, jakie będą, to spróbuję włożyć tam do środka jakąś czujkę, termometr i sprawdzić temperaturę, jak to wygląda. I tak. Tutaj mam w budach, w czterech budach mam Musa sikkimensis, to już były pokazywane, jak stawiałem te budy. Są to cztery różne Musa sikkimensis. Jest Red Tiger, jest Bengal Tiger, jest Ever Red i w tej wyższej budzie jest Sikkimensis Giant. Nie wiem, czy tam sięgnie mi kabel, bo muszę być do kabla przypięty. Jakby tu pokazać, tu jest za dużo cegieł nałożonych. A może do Gianta zajrzymy. Jak to się przedstawia. Troszeczkę widzę takie podmarznięte. Działa?
Słychać. Chodzi. Chodzi, on troszeczkę podmarzł mi chyba wcześniej, bo nie od początku był założony wentylatorek, termowentylatorek. Dopiero później założyłem. Tutaj obok w trzech budach zimują sobie Musa Basjoo. Niby trzy rodzaje Musa Basjoo. Tutaj zajrzymy do Musa Szakalin, Basjoo Szakalin. One są tutaj bez dogrzewania elektrycznego. Jedynie obsypane, mocno obsypane kompostem. No i tak to wygląda. Tak będą sobie zimowały. Teraz może wejdę do szklarni. Aha, tu jeszcze mam, nie wykopałem jeszcze, nie było kiedy. I została mi jedna kolokazja Black Stem. I tak ją na noc przykrywam taką płytą. A miałem tą osłonę styropianową i na razie ją tutaj trzymam. No, mam zamiar ją wykopać i porozdzielać tutaj sadzonki, trochę z niej zrobić trochę sadzonek. No ale na razie nie ma kiedy i tak ją przechowuję na razie na zewnątrz, w gruncie. No i jestem już w szklarni. O, w szklarni. O, tu mam na stole akurat monsterę. Monstera po -5. Widać, psuje się tutaj już. Miękka jest. Nie wiem czy... Nie no, podejrzewam, że odbije tam z któregoś tam miejsca na dole. Ale oberwała konkretnie. Dobra, co tu by pokazać? Aha, a tu mam nowy nabytek. A dobra, wyłączę to światło. No, jest ciszej. Nowy nabytek. Kolokazja Limy Aide dojechała do mnie. Na razie nie wygląda jakoś bardzo okazale, ale mam nadzieję, że się rozwinie niedługo.
Poza tym jakieś 2 tygodnie temu, może niecałe 2 tygodnie temu, zrobiłem tutaj ostrą przycinkę. Wyciąłem wszystkie banany, które... No i urwał mi się filmik, bo wyłączyłem główny bezpiecznik, a zapomniałem, że mam podłączony przedłużacz do telefonu, do ładowarki. I telefon się wyłączył. No ale dobra, próbujemy dalej. Co ja tam powiedziałem? No jakoś 2 tygodnie temu, może niecałe, przyciąłem wszystkie banany tutaj, które stoją w doniczkach. Przyciąłem je w pień. Czyli wszystkie liście poobcinałem równo z pniem. Dlatego, że już była tutaj taka gęstwina, że ciężko było się poruszać, ale najważniejsze było to, że po prostu te banany, które rosły nieco niżej, pod tymi wysokimi bananami już zaczęły cierpieć z powodu braku światła. Nie dochodziło tam żadne światło do nich, ani światło słoneczne, ani światło z lamp z góry. Wszystko zasłaniały te liście najwyższe. Także wziąłem nóż i wyciąłem wszystko równo z pniakami, tak jak o tutaj było obcięte. Tutaj widać obcięty. Wszystkie te, które stoją na dole, poza tymi oczywiście, które rosną w gruncie. A dzięki temu te w gruncie mają teraz troszeczkę swobody. Tutaj na przykład teraz pokazuję Gros Michel. Ciężko stąd jest złapać ostrość, bo Gros Michel, no dorósł już do dachu. Musiałem mu tego liścia już poprawić, bo zawinął się tam o belkę i wczoraj go musiałem uwolnić. Ale no dosięgnął już, no, na położonym liściu ma 4 metry wysokości. Troszkę wolniej rośnie Dwarf Brazilian. No, pokazuję teraz Dwarf Brazilian. Dwarf Brazilian wypuszcza odrost. A tutaj obok jego poprzedni odrost, który był wypuszczony jeszcze na zewnątrz, jak rósł w gruncie koło stawu. Tak. Teraz widać tutaj wszystko, co tutaj jest. Dzięki temu, że nie ma tych liści. Także jest masa odrostów tutaj pooddzielanych. Też większość z nich poprzycinałem. Jak tutaj widać na przykład był przycięty. Wszystko pomału zaczyna wychodzić.
No i mam tutaj teraz luz, bo nie było już możliwości tutaj. O, tutaj jakiś mały odrost wyszedł. No, jeden zgnił, ale w międzyczasie wypuścił drugiego. Musa Hesmani. Mam tych Hesmani tutaj kilka. Kokosa nie obciąłem oczywiście. Kokos ma teraz tutaj swobodę do wzrostu. Zakwitła mi Musa laterita. Musa laterita raz mi zakwitła latem w ogrodzie. A nawet teraz widzę, że te banany jakby żółkły. Ale nie, one nie urosły nic już od lata. Latem pewnie miały już, pod koniec lata już miały pewnie za zimno i zatrzymały się ze wzrostem. Później wykopanie ich z gruntu, wsadzenie do doniczki pewnie zahamowało tutaj rozwijanie się tych bananów. Ale ostatnio, no 2 tygodnie temu chyba jakoś, może trochę. Ostatnio nagrywałem filmik, no to jeszcze go nie widziałem, tego kwiata, chociaż na filmiku już zauważyłem, że był. Ale tutaj widać już te bananki będą chyba rosły, bo widać, że są co dzień coraz większe. Musa laterita jest to banan dziki, uprawiany w naturze, znaczy uprawiany ogólnie właśnie jako banan ozdobny, na kwiaty cięte. Dlatego, że ten kwiat ponoć ma wyjątkowo długą trwałość po ścięciu. Tutaj widać teraz inne kikutki, jak wychodzą. Tam za ścianą widać właśnie, tam jest do tej ściany przyczepiony ten inspekt z siewkami trachykarpusów. Widać tam inne banany. Jedne wychodzą szybciej. Tutaj widać z 25 cm liścia wyszło. Inne wychodzą wolniej. Tak jak tutaj wyszło z 5 cm liścia. Jest to całkiem pokaźnych rozmiarów kluajnak jamajski czerwony. Tutaj jego odrost, też go przyciąłem. India Form. India Form to jest ten banan tutaj. India Form też został przycięty. Wypuszcza. Jabłko budyniowe.
Czyli moja, tak? No już ma z 1,80 m z doniczką. Ładnie się rozkrzewił ten krzaczek. No rzuca się w oczy Alokazja Borneo Giant. Bardzo ładny listek jeden. I tutaj obok też dorodny kolokazja Hawaiian Aloha. A tu inna kolokazja. A tu na przykład Modisuri, alokazję Black Stem, Caladium rozsadzane. Tam u góry na półce widać odory, alokazje i inne. A tam są mojito, Musatani, Musa AE AE. Oba banany dosięgają dachu bez problemu, nawet na położonych liściach, a do dachu jest od gruntu 4 metry 15 centymetrów. Dwarf Cavendish powolutku rośnie. Ja jestem teraz tutaj, chodzę po takim trochę podwyższeniu, bo wszystkie liście, które ścinałem, zostały rzucone właśnie tutaj na ścieżki, gdzie było miejsce. Wszystko tutaj zostało w szklarni. Super Dwarf Cavendish. No, zamontowałem wiatrak taki wahadłowy. Wyjęty kochol. Teraz został trochę luzu, bo już był tutaj zgnieciony, zgniatany był przez inne banany. Nie mógł biedny rosnąć. Wszystko przyciąłem, jak leciało. Zebrinę Royo, Sumatrany. Tutaj Sumatrana.
Musa SP Tybet ładnie wyrósł od momentu obcięcia. Glaukum. No glaukuma nie obciąłem tak równo z pniem. Zostawiłem mu tego środkowego listka. Grand Nine. Tam dla porównania położyłem na ziemi marker. Może będzie widać. Grand Nine wypuścił ładnego odrosta. Grand Nine ten w gruncie oczywiście. No i sam rośnie. Nie wyciąga się. Tak wygląda z drugiej strony. Ciężko mi się nagrywa, bo muszę w drugiej ręce trzymać wtyczkę z ładowarką i kabel. Nie poobcinałem bananów, które stoją na półkach. Tutaj głównie na tym zbiorniku 1000-litrowym stoją głównie glaukumy, Ventricosum Green, Large Seed i tutaj widać jednego, widać, słabo widać. No tu jest pieniek jednego Red Tigerka. Jest to odrost. Tam liście widać. Tutaj widać odrosty. To jest Bengal Tiger. Wypuścił listka. I tutaj jest Sikkimensis Giant. Kolokazja Thailand Giant. Też już chyba ze dwa razy obcinałem jak jednej, tak jak i drugiej takie już duże liście, bo się tutaj za bardzo rozkładają na przejściu. Jeszcze jeden Red Tiger tutaj sobie stoi na ziemi. No ten ma z 1,70 m już do czubka liścia.
Tutaj jeszcze jakieś banany. Ale też Red Tiger. Kręci listka. Są to odrosty oddzielane. Tutaj inne. Sikkimensis. Sikkimensis zielony. No, także Portodora z 1,60 m z doniczką ma. Też pousuwałem jej liście, zostawiłem tylko jednego mniejszego. No i tak, tutaj na półeczce takiej reanimacyjnej, można by powiedzieć, porażka. Siam Ruby. Siam Ruby mi zniknął praktycznie. Nie mam już Siama Rubiego. Siam Ruby padł. Padł. Padł, wyparował. Ostatnio wyrzuciłem taką już miękką grudkę bulwki. Nie wiem, 1,5 centymetrową. Siam Ruby zaczął rosnąć po wniesieniu do szklarni. Wybujał się, nie miałem jeszcze wtedy doświetlania żadnego tutaj. Wybujał się za ostro. W końcu się złamał. Pieniek cały się złamał i już nie odbił. Także Siam Ruby był, nie ma już go. Niestety. Musa AE, ten mały, wypuścił drugiego białego liścia. Pierwszy biały i drugi biały. Nie wiem, co będzie dalej. Wcześniejszy liść, który się rozwijał u mnie, ale już nie pamiętam, ale w każdym bądź razie on już był. Ma trochę zielonego, a te dwa ostatnie nie mają wcale zielonego. No ale widać na razie rośnie. Może kolejny będzie już miał trochę zielonego. Razem z tym AE przyjechał do mnie wtedy Musatani mały. No Musatani bardzo ładnie się rozwija. Ma wyraźne, ładne przebarwienia. A tutaj jest też razem z nimi przyjechał Dwarf Red. No też widać, że się rozwija. On był malutki.
Także widać, że coś z tego będzie. A tutaj mam w obciętych butelkach plastikowych takich na próbę takie odrosty, które źle się urwały. Urwały się tam bez bulwy albo z niewielką ilością bulwy i trzymam je w wodzie na próbę, czy wypuszczą korzenie. Tutaj mam Musa Basio i ten Musa Basio już widać, że puszcza korzenie. On miał akurat chyba największy kawałeczek bulwy. Ja może wyciągnę. Na razie nie widać tego dokładnie, ale gdzieś już te korzonki tutaj były zauważalne. A tak nie zobaczymy. Tutaj mam Alocasia New Guinea Gold. To też główny pień, główna mamusia chyba padnie. No tutaj jest. W ogóle nie ma korzeni. Bulwka zgniła. Została tylko taka czapeczka z tej bulwki. Ale widać, że jest trochę zielonego. No i tak ją trzymam w ziemi. One tutaj stoją sobie na macie grzewczej. Ale w tej doniczce, w której ona wcześniej rosła, wyrosły mi młode. Nie kojarzę już, coś mi się kojarzy, znaczy nie kojarzę. Możliwe, że to były takie małe cebulki i te cebulki wypuściły właśnie korzenie. Coś mi się przypomina, ale nie jestem pewny do końca, że przy wykopywaniu z gruntu właśnie były tam te małe takie cebulki. India Form. Wypuściła mi z kłącza kawałek kłącza India Form i wyrosły mi dwie sztuki. O, tu jest jeden i tam jest taki malutki drugi bananek. Poza tym na tej półce też się robi gąszcz. A tutaj teraz pokazuję wybarwionego Musa Bordelon.
No to jest ten. No też ma trzy odrosty. No też banan niby odporny na chłód, na zimno, ale jest taki dosyć, no nie jest zbyt łatwy do zimowania, bo pamiętam w tamtym roku mi po zakupie chyba padł, albo prawie padł. Tam kolokazję Kona Coffee. Bananek, nieduży bananek Sanguinea. No i tu poza tym kolokazje White Lava to wyglądają tak nie za ciekawie. Liście się powyciągały, łodygi powyciągane, liście wyglądają nie za ciekawie. Dużo poobcinałem ostatnio też takich już brzydkich liści, ale to taka pora roku, że no to tak musi być chyba. Przyjdzie czas, przyjdzie luty, więcej słońca i wszystko zacznie startować na nowo. Odrosty dużego musa AE też zmarniały. Jednego jeszcze tylko widać, ale jakiś taki zczarniały. To jest ten największy, który był, ale nie rośnie w ogóle. Taki mniejszy dziś zaginął już całkiem. Także trzeba będzie czekać na kolejne chyba, na kolejny wypust odrostów, bo te po przesadzeniu jednak nie uchowały się. Dobra, to by było na tyle. Tu lasiokarpę jedną wniosłem. Tutaj do tej szklarni. Inna jest w piwnicy. Mały odrost SP Tibet.
O, tutaj dla jednego pana mam odłożoną kannę Kleopatrę. Nie, to jest akurat tornado. To jest akurat tornado. A gdzieś tutaj mam jeszcze Kleopatry. Chyba tutaj mam Kleopatry. Tak. Tutaj mam, widać na łodydze przebarwienie. Także tutaj mam Kleopatry odłożone. Dobra, to by było na tyle. Na razie.